Hej, hej, wygląda na to, że nadejszła wiekopomna chwila, bo przyszła do mnie z dawna oczekiwana przesyłka. Przynajmniej mam taką nadzieję, że to jest to, na co oczekiwałem. Oto i ona. Tu już przecięte. Jeszcze. Uwaga, czy to... Tak! Tak, tak, tak. To jest to, na co się tak długo czekało. Uff. ZX Spectrum Next. Personal Computer. O mój Boże, ale będzie zabawa. Zerknijmy na tył pudełka. Jest tutaj taki ciekawy napis. Prepare to fall in love with a computer all over again. Bądź gotów ponownie zakochać się w komputerze. I tak rzeczywiście było w latach 80. ZX Spectrum dla wielu osób był taką pierwszą miłością komputerową oczywiście, w tym też dla mnie. Po raz pierwszy zetknąłem się z tym komputerem tak na żywo, że mogłem go dotknąć i pograć na nim. To był rok 85 u przyjaciela mojego taty, obecnie także <laughs> teraz mojego, u Mirka Czopy, który miał ZX Spectrum 48K, czyli gumiaczka znanego. Później miał także Plusa, a później jeszcze u kolejnego przyjaciela, u Piotrka Tworowskiego, który też miał Plusa i do nich chodziłem, sam swojego komputera długo nie miałem. Czas zajrzeć do środka. Tam, tam, tadam. No i cóż ja mam powiedzieć? Jest absolutnie piękny. Jest absolutnie piękny. Klawiatura, która sprawiła twórcom Nexta wiele problemów i przez nią w zasadzie ten projekt się opóźnił tak dużo. Klawiatura wydaje się być super przygotowana. Oczywiście to jest takie tylko dotykanie na sucho, sprawdzimy później, jak to się w praniu sprawdza. To jest ostatni projekt świętej pamięci Ricka Dickinsona. Rick Dickinson był projektantem pierwszego ZX81, ZX Spectrum gumowego, ZX Spectrum Plusa, ZX już nie Spectrum, tylko Sinclair QL i wielu innych komputerów. Zresztą teraz mam tutaj Sinclaira z ZX Spectrum Plus 128K, tak wygląda. Jak widzicie, podobieństwo jest znaczące, nawet ta mini tęcza jest odwzorowana na Nexcie.
To jeszcze zerknijmy na chwilkę na 128K. To był bardzo ciekawy komputer, ponieważ to była już trzecia iteracja ZX Spectrum. Pierwsza to był gumiaczek słynny, później był ZX Spectrum Plus, zresztą też jest ZX Spectrum Plus, a później specjalnie na początku głównie na rynek hiszpański został przygotowany ZX Spectrum 128K. On miał jeszcze taki, jak widzicie, radiator wbudowany, bo potężna maszyna <laughs> się nagrzewała, no i miał 128 KB pamięci oraz układ dźwiękowy swój własny AY. No i ten komputer został przygotowany na rynek hiszpański na początku głównie dlatego, że w Hiszpanii był podatek, była specjalna opłata celna na komputery poniżej 64 KB. A jak wiadomo, ZX Spectrum miał najpierw kilobajtów 48 i dopiero później ten 128. Dobra, co my tutaj mamy w tym naszym Nexcie? Tutaj mamy chyba zmianę napędu. Oczywiście wszystko jest na dyskach SD teraz. To jest nawet specjalny dysk SD, jak widzicie, z logiem. Trzeba go będzie jeszcze przygotować pod nowy system, bo to jest założenie pierwsze, co trzeba zrobić, kiedy się kupuje ZX Spectrum Next. Trzeba zaktualizować system. Przycisk NMI, nie wiem do czego służy, będę musiał doczytać. Reset to wiadomo. Z tyłu mamy jeszcze tak. Wyjście na klawiaturę i myszkę PC-ową. Jak wiadomo, ZX Spectrum nie miał pierwotnej obsługi myszki. Tutaj, żeby wspomóc się w programowaniu, pewnie można taką myszkę podłączyć. RGB VGA, głośniki, mikrofon, dwa mikro USB, bo to jest wersja Accelerated, czyli wersja przyspieszona, ta najbardziej wypasiona. W zwykłej wersji tych portów USB nie ma. Jest wyjście HDMI, tutaj jest wyjście też jakieś wizyjne lub debug. Tutaj jest złącze rozszerzenia oraz zasilanie. Nie ma przycisku zasilania. Przypomnę, w ZX Spectrum nigdy nie było wyłącznika zasilania. Zasilanie się odłączało przez wyciągnięcie kabelka z tyłu. Ten kabelek pewnie jest tutaj. Jeszcze porównajmy tył z ZX Spectrum 128. Tu jest to łącze szeregowe zapewne, widzicie? Tutaj mamy też zasilanie. Tutaj dorobione własnoręcznie audio stereo, też RGB oraz wyjście TV. Z tych złącz jest znacznie mniej, ale też świetny, świetny komputer. No ale teraz pewnie pójdzie tylko na półkę, bo będę korzystał z Nexta. Co tutaj mamy jeszcze? W pudełku pewnie wszystkie zasilacze albo zasilacz z kompletem wtyczek. I tak rzeczywiście jest. Wtyczki. No i sam zasilacz. Oraz instrukcja. Instrukcja przypominająca instrukcję z ZX Spectrum, taki futurystyczny krajobraz na okładce. Tutaj mamy Dedykacja do Ricka Dickinsona, czyli właśnie autora projektu wizualnego ZX Spectrum, który niestety to Rick Dickinson zmarł w 2018 roku na raka i jemu jest poświęcony cały ten projekt. No i w poszczególnych rozdziałach mamy obsługę komputera i możemy tu się nawet nauczyć programowania w Basicu i nie tylko zapewne. Sound and Music, Next ZXOS and Alternatives i tak dalej. Bo tutaj na tym komputerze można odpalić oczywiście wszystko, co było na zwykłym ZX Spectrum, bo jest w 100% kompatybilny, ale ma także nowe, rozszerzone możliwości, o których pewnie za chwilkę powiem, jak go podłączę do prądu i do monitora, ale jeszcze niech się nacieszę <laughs> takim wyglądem. Jest po prostu prześliczny, prześliczny. A, takie porównanie, popatrzcie, jak są kursory tutaj klasycznie, a w tym mamy raz, dwa, trzy, cztery. Kursory są rozbite, więc klawiatura jest podobna, ale nie jest taka sama oczywiście. A jeśli chcecie też obejrzeć taki dokładną recenzję tego komputera, to serdecznie zapraszam na kanał Archona, gdzie jest świetna recenzja podstawowego modelu tego oto komputera. No to włączajmy go już w końcu.
Zanim jednak zaczniemy zabawę, trzeba koniecznie zaktualizować system do najnowszej wersji. Wchodzimy na stronę specnext.com, gdzie w dziale Latest Distro znajduje się najnowszy pakiet dystrybucyjny z oprogramowaniem. Musimy sformatować tę naszą kartę SD, którą mamy wraz z komputerem. Specjalnym programem to formatujemy, pobieramy najnowszą wersję oprogramowania, przenosimy na kartę sformatowaną, a następnie musimy włożyć ją oczywiście tę kartę z powrotem do komputera, uruchomić komputer wciskając klawisz V w przypadku karty VGA. Powinien wyskoczyć nam taki obraz i wybieramy tam tryb graficzny, zaraz sprawdzę, jak to działa. Mam nadzieję, że zadziała. Powinno zadziałać. A tutaj jeszcze zawartość tego pakietu dystrybucyjnego. Mamy wersje demonstracyjne jakieś, mamy dokumenty, mamy dodatki, nie wiem, co to jest, pewnie jakieś programy specjalne. Mamy gry i tam mamy gry na klasyczne 48, ZX48, klasycznego gumiaka na klasycznego 128. Jest Dizzy, o, trzeba będzie sprawdzić. No i nowe gry na Nexta, które też zaraz sobie sprawdzimy, przynajmniej kilka.
A tutaj jest mój kącik Neo Retro, tam z tyłu to pudełeczko to jest Mist, sprzętowy emulator różnych sprzętów. No i tutaj jest ZX Spectrum Next. Zapomniałem jeszcze powiedzieć o podstawowym złączu, czyli dwa złącza joystickowe. Przypomnę, że ZX Spectrum nie miał złącza na joystick, na żaden kontroler. Trzeba było go podłączyć przez specjalny interfejs. Było tych interfejsów kilka. Najsłynniejszym był, czy najbardziej popularnym był Kempston, był też interfejs Protec, był interfejs Sinclair i chyba był jeszcze jeden, którego nazwy teraz nie pomnę. No to cóż, Trzeba chyba zaraz włączyć. Trzymam wciśnięty klawisz V i pyk. Zapaliło się. Monitor też się rozjaśnił. Input signal out of range. Change settings. Dobrze, to jak to zaraz muszę to zrobić, tylko nie wiem jeszcze jak. O, jest! Auto adjustment in progress. Proszę bardzo. Enter select mode and skips to next. No to chyba damy sobie skip to next. Naciśniemy Enter. To samo się przełączyło chyba coś. Dobra, next. Wszystkie dobrze się wyświetlają. Aha, czyli teraz mogę przełączać pomiędzy różnymi trybami VGA, naciskając klawisz N. Ten wygląda na rozciągnięty w pionie. Ten wygląda na rozciągnięty. O, idealny. Mode 3, 50 Hz. Pyk, wybieramy go. Please update your core. Wydawało mi się, że tak. Chyba zaktualizowałem. Naciśnij U, aby wejść. Przytrzymaj U. Dobrze, to przytrzymuję U. Do you want to upgrade? Oczywiście, że chcę upgrade'ować. Naciskam Y, pyk. Kalkulacja sumy kontrolnej. Widzicie, tutaj wszystko na żywo się dzieje, nic nie było wcześniej przygotowywane. Przeżywacie to tak, jak ja to przeżywam, z bijącym sercem, zastanawiając się, czy powiedzie się aktualizacja, czy nic się nie wysypie, czy mój sprzęt, ten oczekiwany od lat ZX Spectrum Next, nie skończy zaraz na śmietniku. No, mam nadzieję, <laughs> że nie. No, jestem wręcz pewien. A przy okazji, jeśli chcielibyście ZX Spectrum Nexta sobie sprezentować, no to trzeba czekać na kolejną kampanię kickstarterową, która rozpocznie się niedługo. Ponoć w tym roku miała się rozpocząć pod koniec marca, ale wiadomo, jaka jest sytuacja na świecie, wobec tego rozpocznie się, nie wiem, obstawiam czerwiec, lipiec. Wtedy będzie można kupić ZX Spectrum Next za normalne pieniądze, bo można go kupić na aukcjach różnych, ale ceny są kosmiczne. Kosmiczne ceny. Widziałem ceny w granicach 1000 funtów, czyli około 5000 złotych. I o ile, wiecie, jeśli macie dużo pieniędzy i nostalgia w was buzuje w sposób niesamowity, no to rzeczywiście może warto. Ale
Jednak chyba nie, dobra. Turn the power off and on. I widzicie, jak się robi <laughs> wyłączanie sprzętu. Pyk. Jak w ZX Spectrum klasycznym. I teraz pamiętam, palcem jednym badało się, czy to jest odpowiednie miejsce do włożenia kabla. Tak, to jest to, tak. Bium, bium, bium. I włączamy. Świeci się dioda na czerwono i czekamy. Hurra, ZX Spectrum Next. Loading, wszystko dobrze. Welcome to Next ZXOS. Next page, enter. Dobra, teraz chyba jestem w złym trybie. To nie jest ten tryb, który... Dobra, spacja to rozpocznij ZXOS. Jest! Command line. Calculator, mamy 786 KB pamięci. More. Co tu jest jeszcze? Tape loader. Co? O, możemy klawiszami kursorów tutaj zmieniać sobie szybkość 14 MHz. No to już byłoby mistrzostwo. Dobra, co my tu jeszcze możemy zrobić? Możemy wrócić tutaj, możemy dać sobie browser i zobaczyć na przykład jakieś gry. Gry nas interesują. Interesują nas gry na Nexta. Pyk. I co by tutaj włączyć sobie? Warhawk. Lords of Midnight jest. Nextipede. Night Night. Słyszałem, że to jest fajne. Night Night. Ok, ale czy jest dźwięk? Właśnie. Czy jest dźwięk? Hurra! No dobra. Wygląda na to, że działa. To teraz jeszcze muszę podłączyć joystick. Joystick podłączony. Wspaniała muzyczka. No i trzeba tutaj kolorować te pola, po których chodzi. Tylko teraz czy Fire mi działa, czy nie? Działa. Wspaniała zabawa. <laughs> Ale to były gry, właśnie takie gry uwielbiałem na ZX Spectrum. No i pamiętajcie, macie oprócz tego całą bibliotekę wszystkich tytułów, które kiedykolwiek na ZX Spectrum wyszły. A są to tysiące pozycji. I tu nie można spaść, trzeba tak o. Dobra. To jest dopiero rozgrywka fantastyczna. Teraz mogę tu spaść? Dobra, prawie, prawie. Przejdę jeszcze ten etap i A tu jest czas. Oż to w mordę. Klucz. Czy zdążę? Napięcie, natężenie. Jest! Udało się! Dobra robota. I na tym <laughs> zakończymy tą krótką prezentację ZX Spectrum. Ja jestem zachwycony. <laughs> Naprawdę wiem, że to jest, może wydawać się śmieszne, że stary chłop, prawie 50 lat na karku i cieszą go takie rzeczy, no ale cieszą, cieszą bardzo i będę pewnie dzisiaj grał dużo. Chociaż nie, muszę przygotować kolejny angielski dla graczy i jeszcze inne sprawy. W każdym razie ZX Spectrum Next działa, joystick podłączony, to jest wariacja Pythona, działa, Night Night działa, jestem zachwycony, Japa mi się cieszy, nie będę wam jej pokazywał, bo jest teraz wykrzywiona w takim grymasie radości. <laughs> Ale fajne. No dobra, jeszcze jedna rzecz, włączyłem Crystal Kingdom Dizzy, to jest gra, która była zaginiona w 2017 roku, została odnowiona przez braci za wschodniej granicy przy błogosławieństwie braci Oliwierów, ale coś nie mogę jej wystartować, więc chyba Enter, a nie, jeden Control Menu. Ok. Weźmiemy sobie Kempston joystick oczywiście. Enter to start game. Enter password, <laughs> oczywiście żadnego nie znam hasła, więc jak zaczynam. No i proszę, jest. Tak, skacze się, wychylając joystick do góry. Przycisk fire, czy przycisk strzału, to jest nasz ekwipunek. No tak, klasyczne Dizzy. Ha! Ah, waterfall, how pretty. To jest moja interpretacja dubbingu w grze. <laughs> Co mam przez to przejść? Chyba żartujesz. Jestem Dizzy. Przecież się zmoczę. <laughs> Nie ma mowy, huncwocie, hultaju. Dobra, pewnie trzeba znaleźć jakiś parasol. O, i można zginąć wchodząc do wody, tracić życie. Tutaj na dole te jajeczka to są zapewne życia? Tak jest. O, <laughs> pamięta się takie rzeczy. Ale gram chyba teraz w trybie standardowym 3,5 Hz, bo popatrzcie, takie zwolnienie było. O, w tym momencie, kiedy przechodzi przez kolory, znaczy nie przez kolory, tylko przez te roślinki tutaj. O, jest znaczące spowolnienie. Widać to też nawet po falach. Patrzcie. O! Odpalę tę grę później w trybie przyspieszonym 7 albo 14 Hz, no to będzie jak rakieta zapewne działać.
Wróciłem jeszcze na chwilkę do Dizzy'ego. Odpaliłem go w 14 Hz. Patrzcie, zero zwolnienia na tym samym etapie. A Dizzy wygląda, jakby był po srogiej działce amfetaminy, tak mu się rączki trzęsą. No ale teraz na pewno będzie można grać we wszystkie gry, które na podstawowym ZX Spectrum sprawiały problemy, a takich gier było całkiem sporo. Więc aż cieszę się bardzo na to, że będę mógł ponownie odkrywać tytuły, które kiedyś były problematyczne. No to zresetujmy. Tutaj jest przycisk z boku reset. O, i proszę bardzo. W międzyczasie jeszcze ustawiłem tryb wyświetlania VGA, tryb trzeci i teraz obraz jest w bardzo dobrej jakości. Tak mi się przynajmniej wydaje. Na moje oczy tak jest. Jest na pewno lepszy niż kiedykolwiek widziałem ZX Spectrum, bo ja rzadko kiedy widziałem obraz ZX Spectrum kolorowy, bo po prostu korzystałem z czarno-białych telewizorów. Dobrze, wejdźmy sobie jeszcze szybciutko do tej przeglądarki. Jest Castlevania na ZX128, ale zobaczmy jakieś nowe klasyki, rzeczy z Nexta. Idziemy do Nexta. I co tutaj mamy? Angry Bloaters, Hall of the Things. Nie znam tych gier w ogóle. Santa's Pressy. Warhawk, to wiem, że to jest strzelanka bardzo fajna ponoć. Więc co, odpalmy na chwilę Warhawk. Warhawk, nie Warhawk, tylko Warhawk. Dobra, zacznij. Rusty Pixels. To jest nowa gra Jima Bagleya. Tak wygląda, znaczy to jest remake, tak, reedycja Warhawka. Tak wygląda nowy ekran wczytywania, bo pamiętajmy, że ZX Spectrum miało oczywiście ekrany wczytywania, które umilały oczekiwanie na wczytanie gry. I jak to? Proteus One. Prawie jak w salonie gier. Ok, nie można rozwalić tych. Muszę zmienić joystick koniecznie. Dobra, to będzie dzisiaj długi dzień. Długi dzień, jak jeszcze zainstaluję Sentinela, albo Total Eclipse, albo Bruce'a Lee, albo Rick Dangerous. O mój Boże, co tu się będzie działo? Ach. ZX Spectrum, pierwsze wrażenia są nadzwyczaj pozytywne. <laughs> Naprawdę, nadzwyczaj pozytywne. Cieszę się jak małe dziecko. I tak, prepare to fall in love with a computer once again, czyli jestem gotów ponownie zadurzyć się w komputerze. <laughs> Jak to brzmi? A nieważne, jak to brzmi, ważne, że jest super.
I co ja mam jeszcze mówić? Słyszeliście mój podekscytowany i pełen radości głos komentujący to, co widziałem na ekranie ZX Spectrum Next. Wspaniała maszyna na pierwszy rzut oka, ale opinie użytkowników z całego świata zdają się potwierdzać moje słowa. To jest po prostu doskonały sprzęt. Pamiętajcie, zerknijcie także na doskonałą recenzję Archona, który w znacznie bardziej profesjonalny sposób niż ja pokazuje, czym jest ZX Spectrum. Tylko on to robi na modelu Basic, a ja mam, wiecie, Accelerated. <laughs> Już wiem, co będzie moją lekturą na najbliższe dni. Prawdopodobnie będzie to ta książeczka, czyli podręcznik obsługi ZX Spectrum Next. Cieszę się jak dziecko, cieszę się, jakbym rzeczywiście dostał pod choinkę upragniony sprzęt i mógł się teraz nim bawić. Od razu nawałnica wspomnień powraca, kiedy dzięki Mirkowi Czopie otrzymywałem ZX Spectrum na całe lato, na całe wakacje i mogłem korzystać z jego ZX Spectrum, bo on gdzieś wyjeżdżał z rodziną i ja korzystałem z ZX Spectrum jego przez całe wakacje i to były fantastyczne dni. Kiedyś, kiedy miałem złamaną rękę przez całe wakacje, niestety miałem taką nieprzyjemną historię, to ten ZX Spectrum ratował mi życie w zasadzie, żebym nie zwariował. Wszyscy gdzieś byli na wakacjach, piękna pogoda, słońce świeci, ja muszę siedzieć w domu, bo mam koszmarne złamanie otwarte ręki, ledwo złożone i ten ZX Spectrum to było taki oddech i taki ratunek od popadnięcia w marazm i depresję. Fantastyczny sprzęt, bardzo się cieszę, że do mnie wrócił. I no cóż, mam nadzieję, że po tym krótkim, mocno emocjonalnym i bardzo osobistym <laughs> filmiku też poczujecie coś podobnego. Jeśli macie tyle lat co ja, czyli dobijacie 50, to pewnie ZX Spectrum znacie. I może też w was się teraz odzywa taki głos wewnętrzny mówiący: muszę to mieć. Ja wam, wiecie co wam powiem? Musicie to mieć. Absolutnie musicie to mieć. Fantastyczny sprzęt. A ja się teraz odmeldowuję, bo muszę przecież przygotować kolejne angielski dla graczy, pokazać Asgard's Wrath na wirtualnej rzeczywistości, nagrać Grysława i jeszcze zrobić mnóstwo innych rzeczy, więc się odmeldowuję. Trzymajcie się. Pa, pa.